Dzień dobry, dzieciaczki. O, jak miło mi was tutaj widzieć. Ja jestem małpeczka Koko. A wy jak macie na imię? Och, cóż za piękne imię. A ile wy macie latek? Pokażcie na paluszkach. Aż tyle? O, jak słodziutko. Słuchajcie, dzisiaj mam dla was fajną historyjkę. Pełną niespodzianek. Zdziwicie się na pewno. Usiądźcie ładnie i patrzcie swoimi oczkami. Oczkami. I słuchajcie swoimi uszkami. Uszkami. A na pewno się zdziwicie i zaciekawicie. O, dzień dobry koledzy. Triceratops widzę. Tak, ja jestem Triceratops. Miło mi was widzieć. Właśnie piję sobie wodę z tego oto jeziorka. Chlip, chlip, chlip. Pyszna woda. A ja jestem hipopotam. Hipopotamy wprawdzie nie żyły razem z dinozaurami, ale wodę każde stworzenie na ziemi pić musi. Więc i ja przyszłem się napić. Chlip, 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 chlip. Och tak, ja najadłem się liści, ale teraz jestem strasznie spragniony wody, więc niech się napije. Chlip, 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 chlip. Każdy musi pić wodę. Woda jest bardzo potrzebna i zdrowa. Tak, dzięki niej jesteśmy nawodnieni i zdrowi. A słyszeliście, dzieci, o jakimś zwierzątku, które robi hap, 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 hap? Ma bardzo długi pysk, ostre zęby, długi ogon i żyje w wodzie? Hm, też mi zagadka. Nawet ja nie wiem. A jakiego jest koloru te zwierzę? Jest zielony i zaczyna się na literkę K. Hmm. Ja już wiem, o czym wy mówicie. Te zwierzę często przychodzi tutaj i pije wodę. Żyje też w wodzie. Ale ja się go strasznie boję, bo on się tak na mnie groźnie patrzy, jakby mnie chciał schrupać. Nie, hipopotamku, nie martw się. Niektóre z tych stworzeń są bardzo przyjazne.
Ojej! To krokodyl! To krokodyl! Ratuj się kto może! Szybko, szybko! Hipopotamku, słuchaj no kolego, ja cię nie zjem. Nie zjem cię dzisiaj przynajmniej. Dopiero co jadłem obiad i mam pełny brzuszek. Do tego stopnia pełny brzuszek, że musiałem aż wyjść z tego jeziorka i iść sobie na spacerek. Ale teraz już wracam do jeziorka. O wiele lepiej jest w jeziorku niż na lądzie, bo ja szybko pływam, a tylko powolutku chodzę. Idę do jeziorka. O. O, ale nie patrz tak na mnie, dobra? Och, przepraszam najmocniej. Będę starał się patrzeć w tą drugą stronę. Nie zjem się, nie zjem cię, nie martw się. Chociaż mam ostre zęby. Och, a cóż to, czy słyszycie? Jakby ktoś leciał. Fru, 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 fru. I trzepotał skrzydełkami. Fru, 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 fru. Fru, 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 fru. Mm. Hap, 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 hap. Snap, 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 snap. Dobra rybka. Właśnie sobie złowiłem. Dzień dobry wszystkim. Ja jestem Pterodon. Miło mi was widzieć. Jestem latającym gadem. Żyłem razem z dinozaurami. Dzień dobry, Pterodonku. Miło cię widzieć. Jak twój dzień? A, dobrze, dobrze. Latałem bardzo, bardzo wysoko. O tak, tak, tak wysoko. Tak, prawie jak samolot. Wysoko, wysoko. Chmur dzisiaj nie ma, niebo piękne. Ale słonko troszkę parzy. Na szczęście założyłem krem przeciwsłoneczny. I teraz już jest okej. Wiem, że się, że słonko mnie nie poparzy. Och, znam to uczucie, Pterodonie. Ja pluskam się w błotku cały dzień. Błotko jest na mojej skórze i to mnie chroni przed promieniami słonka. A wasza mama też nakłada kremik na słonko? Niech nakłada, bardzo, bardzo potrzebne to jest. Słuchajcie, koledzy, czy wy słyszeliście o tym strasznym tyranozaurze? O tyranozaurze? Tu czasem przychodzi taki mały brązowy. Nie, ja mówię o takim zielonym, co nic nie robi, tylko ryczy. Ra! No tak, tak, ja też słyszałem, ale ja myślę, że to tylko legenda. Nikt nie może być taki zły cały czas, żeby tylko ryczeć i ryczeć i ryczeć.
Ja widziałem w zeszłym tygodniu takiego wielgachnego, zielonego tyranozaura i faktycznie cały czas ryczał. Ale szybko sobie stąd poszedł, tylko napił się wody. Hm, to ciekawe. A dzień dobry wszystkim. A dzień dobry. Czy to ty jesteś tym przerażającym tyranozaurem zielonym, co tylko ryczy i ryczy? Przepraszam bra- bardzo, brachiozaurze, ale czy ja ci wyglądam na zielonego, czy na brązowego dinozaura? Aha, no tak. W rzeczy samej jesteś brązowy, nie zielony. Ja też nie ryczę cały czas. Ja ładnie mówię. I przyszedłem się tylko napić wody. Miło mi was widzieć. Chlip, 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 chlip. To słyszałeś ty, tyranozaurze? O tym groźnym, wielgachnym T-Rexie, co tutaj chodzi? Niby legenda? Um, nie słyszałem, nie słyszałem, to już nie widziałem. A któż to taki? A dzień dobry, jestem kolejny Triceratops. Widzę, że tu kolega już jeden jest. Mam trzy rogi. Sprawdźmy. Jeden, dwa i trzy na nosie. Przyszedłem się napić wody. Chlip, chlip, chlip. A co wy wszyscy tutaj tak stoicie? Na coś czekacie? Nie. Po prostu rozmawiamy. Pijemy sobie wodę. Ja przed chwilą zjadłem też rybę. Pyszna była. I rozmawiamy o takim olbrzymim, przerażającym T-Rexie. Czy słyszałeś? Czy słyszałem? Ja nawet go widuję dość często tutaj nad wodą. A czy on taki naprawdę jest zły? Hmm. Cały czas ryczy. Ra! Jak dla mnie to jest przerażające. A co to za głos? Zbliża się! Zbliża się! Ratuj się kto może! Ratujmy się! Szybko, szybko, trzeba uciekać! Uciekamy, uciekamy! Szybko, szybko, uciekamy, uciekamy! Szybko, szybko! To jest ten tyranozaur! On jest przerażający! Ale chwileczkę. Ten tyranozaur wygląda tak, jakby go coś bardzo bolało. Przepraszam, tyranozaurze. Tyranozaurze Reksie, przepraszam.
Ja mam drzazgę, okropną drzazgę w łapce. Ojej, faktycznie. Stój ładnie, ja wyciągnę tą drzazgę. Urr. Ojej, już wyszła drzazga. Och, cóż za ulga. Nie wiem, jak ci się odwdzięczę. Dziękuję ci bardzo. Nie ma za co. To zawsze jest ważne, żeby wszystkim pomagać, szczególnie jak ktoś jest w potrzebie. Przyszedłem się tylko napić wody do tego jeziorka. Widzicie, drzazga utkwiła mi w łapce i tam była przez parę tygodni. Nikt nic nie mógł zrobić. Ale ty, małpko, mi pomogłaś, dziękuję. Ach, czyli ty wcale nie jesteś taki zły. Nie, no to dobrze. Napijmy się w takim razie wody razem i porozmawiajmy. Tyranozaurze, miło nam ciebie tutaj widzieć, wiedząc szczególnie, że jesteś taki przyjazny. Tak, tak, staram się być przyjaznym. Ważne jest, żeby być miłym, czyż nie? Ale czy wy słyszeliście może o jednorożcu? Jednorożcu? Nie. Jednorożce nie istnieją. Jednorożce są tylko zmyślone. Tak, trzeba mieć bardzo bogatą wyobraźnię, żeby móc jednego wymyślić i żeby uwierzyć w to, że istnieje. Ale ja widziałem jednego w tamtym tygodniu i pił wodę z tego jeziora. Um, T-Rexie, mi się wydaje, że ty byłeś w takim bólu, że ci się wydawało, że to jest jednorożec. Jednorożce nie istnieją. Okej, może i tak być. Ale cóż to za tupanie? Tup, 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 tup. <gasps> To jest jednorożec! Och, dzień dobry wszystkim. A cóż tutaj za zgromadzenie? I dinozaury, i krokodyl, i hipopotam? Ty lepiej powiedz, co ty tutaj robisz, jednorożcu? A przyszedłem się napić wody. Chlip, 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 chlip. Każdy, każde stworzenie na ziemi potrzebuje wody. Czy zmyślone, czy niezmyślone? Okej, miło cię poznać, jednorożcu. Wyglądasz przepięknie. No dobrze, dzieciaczki. To już by było na tyle. Jak możecie, to zasubskrybujcie. Pamiętajcie też, żeby słuchać rodziców i być grzecznymi, dobrze? Do zobaczenia. Pa, pa!